Teraz rozpoczynam plagiat mojego oryginału zastosowanego w mojej konstrukcji pieca CO 11 klasy. Płaszcz wodny, profesjonalnie go pomalowałem. Sterownik stabilizatora masy plastycznej. Tu będzie zamontowany mechaniczny napęd sprzężony z komputerem, a demontaż serwisowy w piecu po prostu cyk, cyk, cyk. Palnik został już uzbrojony w stabilizator masy plastycznej. Napęd będzie mechaniczny, synchroniczny z komputera. Dalsze przedstawienie będzie już w piecu.
Tak to chodzi, jak to chodzi. Tak mało, a zarazem tak dużo. Wykręcając tę śrubę i te, całe urządzenie jest do zdemontowania. Tylko jeden szczegół, potrzebuję dwie ręce, więc zaraz to zdemontuję do transportu i pokażę całe urządzenie zmontowane. A wszystko się odbyło tu w tym miejscu. Smarowane to będzie popiołem. Popiół dobrze smaruje. Aha. No i wszystko będzie w tym temacie pokazane. Suche to, ale popiół to posmaruje. Teraz taki szczegół. Ten pręt to jest zwykły pręt, zwykła ósemka zbrojeniowo. To jest tylko rekwizyt. On tu będzie dziesiątka, pręt z chromoniklówki, czyli z nierdzewki. Zakończony bagnetem do siekania masy plastycznej. Tak, żeby to się nie utożsamiać, że to już jest finalny ten, to dopiero będzie dopasowywane już w piecu, bo nie wiem, jak tam gabaryty w środku w pieca na to pozwolą. Ale montowany będzie tak jest. Przygotowane jest na dziesiątkę. Dwie śruby żem odkręcił. Spróbuję to wyciągnąć jedną ręką, no bo w drugiej trzymam kamerę.
No, wyłaź z rowera. Wyszło. Proszę. Skoro dołem rady to zdemontować jedną ręką, bo tak jak powiedział, w drugiej kamerę trzymiem, to założyć to dwoma rękami w piecu, to też nie będzie żaden problem. Oczywiście w zimnym piecu. Parę płaskowników poszwajsowanych brutalnie, nie pięknie, ale silno. No i to wszystko. Cały kompletny stabilizator masy plastycznej. Tak na koniec, żeby nie było, zmontowałem to z powrotem, ale bez przykręcania, ale już dwoma rękami, żeby nie było, że tu jest jakiś podstęp, coś nie tak. Montaż bez jakiegokolwiek alleluja. W piecu ma się rozumieć, bo co tu na banku, to na banku. No to teraz czekać na ogień.